Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć obraz. Nie będzie to obrazek tak jak w poprzednim odcinku rysowanie, poprzedni akurat był oka, więc koniecznie obejrzcie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Ale dzisiaj będzie coś ciekawszego, coś bardziej trudnego, ponieważ dzisiaj będziemy malować na płótnie, na takim prawdziwym płótnie, które będziecie mogli powiesić na przykład na ścianę. Więc zapraszam Was do oglądania. Na sam początek przybory. One gdzieś tutaj się Wam wyświetlą, bo ja to przetworzę w aplikacji, więc gdzieś się Wam tutaj wyświetlą, ale też powiem. Także przyda nam się płótno. I ja mam dwa takie płótna małe i dwa takie większe. To nie jest istotne, czy użyję mniejszego czy większego płótna. Ważne, żeby było jakiekolwiek płótno, jakiegokolwiek formatu, jakiego chcecie. Na przykład będziecie mieć jeden wielki obraz albo kilka małych. No przyda się taka paleta, tak się nazywa profesjonalnie, paleta. No tutaj będzie na farby, oczywiście tutaj się farby wlewa. No jak się wlewa farby, no to oczywiście, że farby. Pokażę Wam, czekajcie. O, tutaj mam dużo, dużo, dużo farb, więc dobra. Tu jeszcze widać pędzle, które też nam się przydadzą. Może jeszcze się użyje mieszadełko takie, w którym możemy zmieszać dwa odcienie. No i jeszcze jedna ważna rzecz, którą jest oczywiście brudne ubranie. Chodzi tutaj o to, żeby nie będziemy malować ubraniem czy coś takiego, ale żeby jakoś założyć jakiś fartuch do malowania, a najlepiej jakąś taką bluzkę czy bluzę, nie wiem, coś, co jak się zabrudzi, to nie będziecie żałowali. Jakieś takie mniej lubiane przez Was ubranie. No a teraz już bez zbędnego przedłużania przechodźmy do malowania tego obrazu. Zapomniałam dodać, że na koniec przyda się również marker. Tutaj przed sobą widzicie dwa obrazy. To jest zrobiony ten mniejsze płótno, a to jest większe. Ja myślę sobie na białej ścianie w pokoju też będzie to ładnie pasowało, żeby sobie takie rozwiesić. Więc dzisiaj stworzymy coś podobnego, bo ja już tutaj dwa zrobiłam, więc pokażę Wam jeszcze raz, jak zrobić ten, a potem kolejne filmy będą już inne, ponieważ myślę, że zrobię trzy takie, nawet dwa tu mam, więc jeszcze jedno na przykład to duże, a potem jeszcze te dwa pozostałe gdzieś tam sobie na pewno użyję. Będą już to oczywiście inne malunki, więc najpierw musimy to rozpakować. Jakbyście byli ciekawi, to płótno jest wymiarów 18 razy 24, czy tam na 24. Do stworzenia takiego arcydzieła będzie właśnie ważne i potrzebne również, będzie ważne i potrzebne posiadanie takiego ołówka. Ja mam 2B.
Więc 2B myślę, że będzie ok, bo ja dostałam to w zestawie z innymi farbami, pędzlami i tak dalej. Na początek wybierzcie sobie z waszych farb akrylowych, ponieważ te farby mają być akrylowe. Wybierzcie sobie kilka kolorów zielonych, takich, żeby były ciemniejsze, jaśniejsze, żeby były różne. Więc ja tu akurat sobie wybrałam 4. I tu mam taki, o nie widać, to mam taki jaśniejszy, tylko że to jest zielony, a w kamerze widać, że to jest niebieski. Ale widać, że w kamerze, że to jest niebieski, ale on jest naprawdę zielony, więc nie przejmujcie się tym. No cóż. O. Tutaj mamy kolejny zielony. Pamiętajcie, żeby tej farby też nie nakładać na dużo, żeby... Kurczę, coś mi się dzisiaj, wszystko mi się myli. Pamiętajcie, żeby tej farby nie nakładać za dużo, ponieważ lepiej jak nałożycie mniej i będziecie sobie po prostu po trochu dokładać, niż jak nałożycie za dużo i potem tą farbę zmarnujecie i nie będziecie mieli już później czym malować, a tu będzie jej za dużo, więc lepiej brać mniej. Pamiętajcie, że też po nałożeniu farb starajcie się jak najszybciej już zacząć malować, znaczy zacząć najpierw konturować, a potem malować, ponieważ te farby też nam mogą zasnąć. Dobra, ale nasze farby to na razie jeszcze nie ta bajka. Teraz wyciągamy płótna, ołóweczki, no i ewentualnie jakąś gumeczkę do zmazywania, ponieważ jak rysujecie coś ołówkiem na płótnie, zauważyłam, że się brudzi to płótno, więc środek ołówka, więc potem nam się to też przyda. Zacznijmy może od, nadajmy temu kształt. Ja zrobię może ze 3. Nie, dobra, ja zrobię może z 5, więc zobaczcie, zróbcie taką linię. Pamiętajcie też, żeby te liście były różne i żeby jedne były krótsze, jedne były dłuższe. Okej. Nie muszą to być też takie jakieś mega idealne. Mogą być trochę jakieś krzywe, trochę takie nierówne, bo właśnie taka jest matka natura, więc no cóż. Znaczy w sumie jakie no cóż, więc tak jest dobrze, więc zróbmy takie różne, żeby nie było widać, że to jest takie mega idealne. I jak coś wam się wykrzywi, na przykład zobaczcie na mój obraz. Jest to krzywe, ale spokojnie, poprawi się na pewno. Na pewno się tym poprawi się ten kontur naszym mazakiem, który będzie na koniec, no oczywiście farbami, więc dobra, myślę, że już jest ok. I teraz zacznijmy rysować liściem. W ten sposób. To będą takie kropelki, czy coś takiego. A więc na każdej naszej łodyżce powinno to się znaleźć.
Rysujcie powoli, spokojnie, uważajcie, żebyście nie wyjechali za linię. Ja to tworzę akurat z takich dwóch połówek. Tak to wygląda właśnie. I pamiętajcie, żeby zawsze tutaj na górze, na naszym czubeczku dać jednego liścia i po bokach. Nie muszą być zawsze tak równo, mogą być jakieś, wiecie, także nierówno akurat tak po bokach, że na przykład z jednej strony jest 10, z drugiej 6. Także no, widzimy się za chwilę, jak już to skończę. Tutaj jakbyście jeszcze chcieli na wzór, macie moje dwa już jakby skończone płótna, więc płótna, nasze obrazy, więc jakbyście jeszcze chcieli sobie coś tam zobaczyć, na przykład na koniec, jakbyście chcieli, to możecie się cofnąć. Ja też co jakiś czas się postaram wam to pokazać, jak coś to możecie zatrzymać film i sobie popatrzeć, jak to dokładnie ma wyglądać, bo o coś takiego mi chodzi. Ja tutaj użyłam kolorów zielonych, ale to się pokazują trochę niebieskie, ale to są zielone, tylko kamera inaczej to przechwytuje. Ja już to zrobiłam. Chodziło to mniej więcej o coś takiego, tylko tak, po pierwsze, jak widać, to się bardzo ze sobą stykają, jest to takie ściśnięte, ale myślę, że jak to pomalujemy, będzie to wyglądało nawet okej. Dlatego jeszcze, żeby tak było tak dalej, trochę ja proponuję zrobić tutaj taki kawałek po prostu, żeby zrobić takie liście. O, tak na przykład tutaj w rogu jakimś, czy coś. I dorysować taką łodyżkę. I tutaj jeszcze kawałek jakiegoś liścia. Dobra, no i oczywiście dorysujmy też, jak ktoś chce, takie liście pojedyncze, żeby sobie jeden większy, jeden mniejszy, żeby tak sobie latały, powiedzmy, więc to też jest fajnym wyborem. No i jak już zrobimy te dodatkowe liście, to zobaczcie na nasze płótno. Tutaj mamy dużo śladów ołówka, na przykład o tutaj, oj, nie widzicie, na przykład tutaj. No więc musimy teraz te wszystkie ślady pozmazywać. To się gumką bardzo łatwo zmazuje, też zależy od jaką się ma gumkę, ale myślę, że taka jakaś zwykła wystarczy, więc co, zmazujemy tutaj te niepotrzebne nasze ślady, których nie rysowaliśmy, a które się no jakimś cudem pojawiły na naszym płótnie. Także po prostu tutaj trzeba tylko zmazywać. Tak to wygląda już u mnie, ja skończyłam. Pamiętajcie, że jeżeli nie da się czegoś zmazać, to najwyraźniej tak to musi zostać. I nie próbujcie tak na siłę tego zrobić, bo w końcu sobie płótno zniszczycie i to będzie bez sensu. Uwaga, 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 proszę Państwa, teraz przechodzimy już do malowania. Weźcie najcieńszy pędzel, jaki macie. Ja akurat najcieńszy mam pędzel szósteczka, więc go wezmę.
Okej, oddaliłam trochę kamerę, więc muszę jeszcze tutaj dać nasze farbki. Tutaj mamy one. O, tutaj nasze farbki. I tak, ja proponuję wziąć najjaśniejszą. To ja mam tutaj najjaśniejszą akurat kolor. Weźcie sobie i zobaczcie. Pokażę teraz, jak się profesjonalnie bierze farby. Bierzemy sobie, nakładamy. Ale żeby nie było, nie zobaczcie, jak przełożę to, to zaraz to może mi skapnąć na pracę i tam zniszczyć, więc zobaczcie. Tak, z jednej i z drugiej strony trzeba to obetrzeć. Zobaczcie, tak, tak i już możecie, dlatego że żeby no po prostu nie było to jakichś wypadków, powiedzmy, więc dobra. Malujemy sobie tak delikatnie. Jak czujecie, że jest za dużo farby i że macie za grubą tą ilość, za grubą ilość na pędzlu tej farby, to oczywiście możecie jeszcze raz tak zrobić. No i malujemy dół. Gdzieś tak dotąd. Zobaczcie. Dobra, myślę, że gdzieś tak dotąd będzie ok. Ponieważ ja chcę zrobić, żeby to było ciekawsze, takie cieniowane. Spójrzcie na te obrazy. One się zmieniają. Na przykład zobaczcie, tutaj jest cieniowane, coraz ciemniejsze. Powiem Wam dokładnie też o co chodzi w cieniowaniu. Przykład cały czas będę malować i Wam wytłumaczę trochę, o co chodzi z cieniowaniem. Bo cieniowanie to nie jest coś takiego, że dajecie najjaśniejszy kolor i od razu na to już najciemniejszy. Tylko dajcie najjaśniejszy, potem ciemniejszy, ciemniejszy, tylko nie jakoś mega ciemniejszy, tylko trochę tak, żeby trochę ciemniejszy. No aż w końcu już dojdzie do tego najciemniejszego. I to będzie bardzo ładnie wyglądało, więc no ja właśnie tak użyłam takiej metody i no mi, no może dzisiaj nie będę chwalić, ale mi się bardzo moje obrazy podobają, moim zdaniem wyglądają świetnie. Uważajcie też, żeby nie przesadzić z ilością, bo ja tutaj trochę, powiedzmy, zepsułam nasz obraz, ale dobra, może, dobra, to będzie jakiś gruby liść mega. Dobra, no cóż. Także uważajcie na przyszłość. Pamiętajcie o cieniowaniu. Zobaczcie, ja to robię tak, że ja na ten stary kolor się nakładam tak, żeby to się końcówka ładnie wymieszała. No a potem już normalnie po prostu nakładam naszą farbę. Delikatnie, moim zdaniem najlepiej jest, zobaczcie, pędzel tak bokiem trzymać, żeby ta jakby ta najcieńsza końcówka u nas była w taki sposób, żeby no po prostu nie namalowano nam za dużo, czy tam czegoś szczególnie nie potrzebujemy, więc Już lepiej tak długo się patyczkować takim cieńszym, niż zrobić to kiepsko, ale za to mniej męczenia to wydać. Jakby <laughs> męczenia, dobra, nieważne co ja mówię. Dobra, myślę, że jest git. Gituwa. I tak oczywiście trzeba zrobić z całą resztą. Więc nie przedłużając, zaczynajmy już robić resztę. Pamiętajcie, żeby na sam dół, albo uwaga, albo na sam dół, albo na samą górę. Na górę też można, od góry coraz ciemniejsze do dołu, jakby. Ja jednak robię to na razie od dołu do góry, czyli na dole jakby, no, na dole, w sensie mam na myśli, zobaczcie, to jest ta końcówka, widać, że to jest końcówka, no więc to jest dół. To jakby powiedzmy na dole. <clears throat> Zróbmy to jaśniejsze, a potem już cieniujmy. Oczywiście jak wam wyjdzie za grubo czy coś, to nie niszczcie pracy, spróbujcie jeszcze coś tam zrobić. I tak, jak na przykład zobaczcie, wyjedziecie trochę poza kontur, czy coś, to nie szkodzi, bo i tak potem będziemy to jeszcze poprawić markerem kontur, więc spokojnie, więc i tak wszystko będzie ok. Na razie tutaj mamy taki kontur przykładowy jakby zrobiony, więc nic się nie stanie, jak trochę wyjdziemy, tylko po prostu ten kontur jest po to, żeby nam łatwiej po prostu to wychodziło. Można było tego konturu nie robić w sumie, ale wiadomo, że z konturem zawsze lepiej, więc lepiej jednak dobrze, że to zrobiliście. Jak nie zrobiliście, to powodzenia życzę, bo jednak bardziej polecam zrobić. I teraz tę całość musimy sobie pomalować ładnie. Lepiej też się rysuje, jak na przykład nasz pędzel jest bardziej sztywny. Mam na myśli to włosie jakieś sztywne. To teraz właśnie wziąłem sztywniejszy pędzel i kurczę, no widać, że widać od razu różnicę, widać, że od razu lepiej, więc tego liścia mi się będzie chyba mega dobrze malowało. Więc jakby też macie jakieś sztywniejsze pędzle, no oczywiście mam na myśli takie cienkie, sztywne, bo jak będziemy mieli, to na pewno się przydadzą, ale też no jak weźmiecie jakiś mega gruby, ale za to sztywny, no to tak średnio będzie. No i co, malujemy. Pamiętajcie, że zawsze nie trzeba używać na przykład tych wszystkich trzech kolorów, czterech kolorów, czy tam ile macie. Możecie na przykład sobie zrobić z dwóch kolorów, możecie na przykład więcej dać jeszcze.
Możecie w ogóle nie cieniować, jak chcecie po prostu takie bardziej proste prace. Chociaż jednak cieniowanie jest o wiele ciekawsze, więc możecie też na zmianę raz tym, raz tym, jak na przykład nie macie dużo farb czy coś. Albo jak na przykład macie tylko jedną zieloną, macie jakąś białą, to wiecie, możecie trochę dodawać, będą takie kolory ciekawsze. Z jednego zielonego to tam, wiecie, dodacie, albo nic nie dodacie i będzie taki normalny zielony, albo tam trochę rozjaśnicie sobie białym, albo trochę jakiegoś innego koloru dodacie i już będzie fajnie. A więc tak wygląda to moje ostatnie, czy tutaj, jak widzicie, znaczy przedostatnie jakby ta rysuneczek, roślinka. Zobaczcie, to jeszcze dam tak, żeby było widać, że to się sobą łączy. Jeszcze dam trochę tej jaśniejszej. O, w ten sposób. Git. Teraz właśnie robię to tym drugim sposobem, żeby jakby na dole najciemny, a potem coraz im wyżej jakby tym jaśniejszy kolor. Czy coś takiego. I jak macie jakiś dłuższy liść, to pamiętajcie, żeby jakby długie też, żeby tak podzielić ten liść mniej więcej na 4 części. Nie musicie tego ołówkiem zaznaczać, jak chcecie, możecie. Akurat ja tego nie zrobiłam, bo mi to nie jest potrzebne, ale wy możecie, więc też żeby tak gdzieś jedna część miała mniej więcej jeden kolor, czyli żeby tak mniej więcej porówno było. No i co, malujemy po prostu. To już dużo zbytnio nie powiem, po prostu tutaj trzeba się wykazać artystyką, <laughs> powiedzmy. Nie jest to jakieś mega trudne, skomplikowane czy coś, więc na pewno sobie dacie radę, wierzę w was. Nie musicie też oczywiście jakoś przesadzić, że będziecie co do centymetra odmierzać, żeby porówno było. Może na przykład być jakiegoś koloru więcej, jakiegoś mniej. Tak też będzie ciekawiej na przykład, więc ja tak się staram w sumie robić porówno, ale nie zawsze mi to wychodzi, nawet się z tego cieszę. I dobra, tak już wyglądają nasze liście, one są gotowe. No, czy są podobne do tego obrazu? Jeszcze nie. I zaraz coś zrobimy, żeby były podobne. Jeszcze tylko pomalujmy te liście, które są tutaj oddzielnie, więc no o nich też trzeba pamiętać. No i tutaj jeszcze mamy łodygę. A więc uwaga. No i gotowe, proszę Państwa. Tak to wygląda. A teraz pamiętajcie, żeby pozostawić gdzieś tak na 15-20 minut. Myślę, że wystarczy. Więc widzimy się za chwilę, jak już to zastygnie. Zastygniemy, mamy się farby. Farby zastygną.
Okej, minęło już jakieś ze 20 minut około, więc teraz weźmy się za dekorowanie. Przyda nam się jeszcze taki, to jest marker, czarny, zwykły marker, niech będzie taki w miarę gruby. No i co? I musimy tutaj zrobić kontur, czyli że po prostu tutaj w miarę, żeby tak przylegał, powiedzmy tutaj do naszych liści. Także teraz po prostu musimy zrobić kontur tego. I pamiętajcie, żeby on w miarę przylegał, jak nie przylega, to ewentualnie możecie dorobić, powiedzmy dorobić czarną linię. O, na przykład jak tutaj muszę dorobić, żeby nie było widać, że jakoś to nie jest takie idealne, jakby podporządkowane. Też ja nie mówię, że ma to być jakiś mega idealny rysunek, ale żeby taki w miarę podporządkowany był. Także po prostu wszystko tutaj ma być wykonturowane. Wszystko. Także ja teraz sobie cięcie i widzimy się za chwilę. I życzę wam miłego, powiedzmy, konturowania. Mi się to z makijażem konturowanie kojarzy, więc widzimy się za chwilę. Okej, ja już to obrysowałam, zrobiłam kontur, tak to w miarę wygląda. Nie jest to może jakieś mega idealne, no w porównaniu do tego, ten mi wyszedł najpiękniej. No ale dobra, cóż, może jeszcze to trochę poprawię. Ale teraz, kochani, już przejdziemy do takiej innej sprawy, ponieważ klej brokatowy. Może być też brokat zielony. Powiem tak, ja wcześniej nie używam tego kleju brokatowego, ale ponieważ dzisiaj akurat nagrywam odcinek, to uważam, że przydałoby się coś takiego ciekawszego, więc też no na pewno to nie zaszkodzi, jak dodam trochę kleju brokatowego, albo możecie dać trochę takiego zwykłego kleju na naszą pracę i po prostu do tego brokatu trochę, jak wolicie. Ja jednak wolę używać kleju brokatowego, bo nie jest taki wygodny. Więc po prostu weźcie trochę, nałóżcie i palcem sobie tak najlepiej tutaj przejedźcie. O. Kurczę. Dobra, tutaj ma to być. No i po prostu, wiecie, możecie też na tą ciemniejszą część. Tak różnie, dodawajcie, kochani, trochę, żeby to było ciekawsze. Oczywiście to nie musi być, bo to jest taki, powiedzmy, element ozdobny, element dodatkowy, więc nie musi to być, tak jak mówię, ale no jednak ciekawiej w sumie jakby był, więc no co. Więc rysujmy, rysujmy. Dajmy tego w miarę dużo, tylko też, żeby nie przesadzić z ilością. Oczywiście to nie będzie jakieś, wiecie, mega ekstra widoczne z kosmosu. To po prostu będzie trochę świeciło. Jak coś świeci, to fajnie, bo ja lubię akurat świecące rzeczy. Dobra, już się rozgadałam, już ten film będzie, nie wiem, dobra, już muszę kończyć.
A więc kochani, tak wygląda efekt końcowy. Może wy nie widzicie, ale ten brokat, no może tutaj trochę widać. O, tutaj na przykład, tutaj, tutaj. On się rzeczywiście trochę świeci, więc ładnie to wygląda. Więc jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapki w górę. Możecie również zasubować mój kanał, ponieważ mój kanał się dopiero rozwija. Dopiero mam jakieś 3 filmiki, znaczy jeden taki długi i 3 takie shortsy, więc no rzeczywiście polecam zasubskrybować, bo zapowiada się naprawdę ciekawie. I co, do zobaczenia w kolejnym odcineczku, może też z rysowania, znaczy z malowania, albo z rysowania, albo z czegoś innego, więc hejka, pa!